Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka, a to właśnie on miał wszystko odmienić.
W imieniu jego wysokości króla Rhobara II, pana Werantu, skazuję tego więźnia na...
Stać! Skazańcze, mam dla ciebie propozycję. Ten list musi dotrzeć do arcymistrza kręgu magów ognia.
Marnujesz czas.
Sam będziesz mógł wybrać sobie nagrodę. Magowie dadzą ci wszystko, czego zażądasz.
Niech będzie, zaniosę wasz cenny list. Pod jednym warunkiem. Oszczędźcie mi reszty tej paplaniny.
Jak śmiesz!
Milcz! Dobra, zrzucajcie go!
No!
Witamy w kolonii. Dość tego! Zostawcie go! A teraz precz! No już, wstawaj.